Sześć prawy, hopa sześć lewy, pięćdziesiąt, trudny prawy.
Jesteśmy po pierwszym dniu testów. To były moje pierwsze kilometry na szutrze przejechane z Michałem. Mieliśmy dwa odcinki, myślę, że poszło nam bardzo dobrze. Auto spisywało się rewelacyjnie, odcinki też były dobrze dobrane. Planowane dwa dni testów tydzień przed rajdem, więc to było takie, taka rozgrzeweczka, można powiedzieć, ale już bardzo fajnie.